Dzień dobry, jestem Harasim Damian. W szkole bardzo tańczę. Bardzo lubię śpiewać, tańczyć i grać. Keyboarda.
Pasja to jest taniec. To jest moje życie.
Moją pasją jest muzyka. W szkole na zajęciach z muzyki śpiewam.
Co, co mnie interesuje w szkole, to najbardziej występy. Dużo y, śpiewamy, dużo tańczymy.
Moją pasją jest taniec i chodzę na
Moją pasją jest muzyka. Często występuję w szkole. Jak mam skrzypce, to tak się nie wstydzę. Po prostu tak się odstresuję się.
I kocham szkołę, kocham zajęcia, lekcje. To jest moje drugie, to jest po prostu drugie mieszkanie.
Nazywam się Kamil. Moją pasją jest czytanie oraz aktorstwo. Brałem udział w szkolnych zajęciach w szkolnej bibliotece, którą organizowała pani Grażyna.
Przeczytam wam jeszcze legendę dzisiaj, też kilka legend przeczytam, ale legendę na przykład o... Przybył młody olbrzym. Gdy tylko zobaczył piękną pannę, zakochał.
Miałam konkursy w naszej szkole. Czy, czytałam wiersze o miłości i dostałam pierwszą nagrodę i byłam szczęśliwą kobietą na świecie.
Jestem Nikola. Moja klasa. Klasa jeden D P. Lubię czytać. Chodzę na zajęcia biblioteczne.
Moja pasja jest gotowanie i, i gotuję no galaretkę taką z lodówki. Tutaj jest, tutaj, tam, tam galaretka jest.
Mam na imię Kinga Zawadzka, chodzę do drugiej B P. Moją pasją gotowania. Frytki robiliśmy, robiliśmy sałatkę.
Mam imię Łukasz. Moja pasja jest gotowanie. Nasypaliśmy mąkę. Cuk, do, do ciasta. Cukier. I jeszcze olej.
O, świetnie. Bierz już następne jabłko. Mamy Kajetanku, ścieramy. Gorące. Jeszcze spokojnie możesz włożyć. Super. Dobra.
Witajcie, ja jestem Magda, yy, pierwsza klasa E P i moim zajęciem, zainteresowaniem jest malowanie. Z racji, że malowanie się wzięło od mojej mamy i po prostu wzięłam pasję z mamy i biorę przykład z mamy. Na zajęciach kreatywności też maluję, często, dużo.
Ja jestem Bartosz, chodzę do klasy trzeciej E P W. Czasami uwielbiam zajęcia takie składać atomciki. No, uwielbiam to auto robić, no. Moje, moja praca. To też, to też dla mamy zrobiłem. Jeszcze to nawet.